Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Z tytułu oczywiście wiecie, że będzie to Nightjet. Nightjeta to ja już co najmniej ze dwa razy robiłem. Za każdym razem było to niestety z nie do końca dopasowanymi modelami. Wreszcie jest okazja, żeby zrobić go porządnie, chociaż dla odmiany i z wygody oraz dla spełnienia tutaj pomysłu kolegi Damiana, zrobię tym razem krótkiego Nightjeta. I tutaj Damian zapodał, Damian jak zwykle mnóstwo pomysłów podsyła, z których no bardzo niewiele robię, bo, bo jest ich zwyczajnie za dużo, żeby wszystko zrobić, a niektóre są zwyczajnie niere-, nierealizowalne. Tym razem strzał w dziesiątkę, zgodziłem się, wstawiłem sobie na listę do zrobienia i proszę bardzo, co to ma być, to zobaczycie tutaj, jak obejrzymy film. To, co widać na początku, husarz E U czterdzieści cztery zero zero osiem, a za nim, już sobie zaraz zobaczymy, dźwięk wyłączyłem i będziemy po kolei zatrzymywać. Dobra. Wagon węgierski, dwójka. Jaki dokładnie wagon, to ja jeszcze nie wiem, to znaczy inaczej, ja już wiem, ale z tego filmu to nie bardzo wiedziałem. Ciężko tu przeczytać, to jest jakaś literka M, to pewnie B, ale co jeszcze, czy ostatnia jest Z, bo o to, o to się rozchodzi, to jeszcze tego nie wiem, ale to sobie właśnie sprawdzimy, to po to mam otwartą, przygotowaną trzecią zakładkę. E, także wagon węgierski, e, wagon w austriacki Ö B B, Österreichische Bundesbahn. I tu wyraźnie widać napis Schlafwagen, czyli wagon sypialny, nie ma żadnych wątpliwości. Zobaczmy go kawałeczek dalej. Tutaj mamy sleeping car napis, także też wszystko jasne. I bardzo charakterystyczny układ e, okien. E, Dlaczego charakterystyczny? No, to jest dawny wagon niemiecki D B, który jeździł gdzieś tam w dalszym odcinku również na Kiepurze. Mówię w dalszym odcinku gdzieś na terenie Niemiec, bo do samej Polski nie jeździł, przez Polskę nie jeździł, ale na skład Kiepury był łączony z innymi, z innymi, z wagonami z innych składów i gdzieś na dalszym odcinku też tego typu wagon był. Ale to dobra, to poboczne. Kolejny wagon. Znowu malowanie Nightjet, wyraźny napis Liegewagen, czyli kuszetka. Zwracam uwagę też tutaj na dach, tak? To nie jest dach tak jak w wagonach Siemensa Viaggio Classic, taki jak to też i teraz z Cegielskim już się zdarza, taki trapezowaty przekrój jest wagonu, tylko jeszcze z takim okrągłym dachem. Co mamy dalej? I dalej klasycznie Sitzwagen, czyli zwykła dwójka, Eurofirma, pewnie znowu wagon B M Z. O, i taki skład. E, tak jak mówiłem wcześniej, mam wątpliwości co do wagonu węgierskiego. Sprawdźmy to e, wprost tutaj na, na e, rozkładzie. No husarz jest tu na rozkładzie A, no bo to jest istotne, że jest to przejazd z grudnia, czyli ten rozkład jazdy na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. No, nie mamy tutaj w ogóle e, części polskiej. Dlaczego? No pewnie temat korony albo jeszcze czegoś innego. E, To było, zdaje się, we Wrocławiu. Stąd na odcinku od Berlina do Bohumina przez Polskę te trzy wagony powinny być. Nie było, to pewnie trzeba by się gdzieś tam do jakichś notek prasowych odwołać albo komunikatów P K P Intercity w tym temacie. W każdym bądź razie tu oczywiście jest tylko plan, a co plan, a co wykonanie to inna sprawa. Także wagony polskie pomijamy, według planu powinny być takie, jak widzicie. Zresztą miałbym trudności ze zrobieniem tego, bo nie mam wagonu tego, to znaczy mam ten wagon, ale nie w tym malowaniu, w malowaniu, który już jest od kilku lat niestety nieaktualne. Już od kilku lat po naprawach te wagony, które dawniej jeździły w składzie Kiepury trzysta pięć A D, mają malowanie P K P Intercity wagonów sypialnych. No i co tu mamy? B M Z, a tu mamy wagon sypialny, W L A P M Z, B C M Z wagon kuszetka i mm, e, najzwyklejsza dwójka przedziałowa. Tak to właśnie, <coughs> przepraszam, wygląda. E, tu rzeczywiście to powinno się zgodzić to, co na filmie, i tą rzecz zobaczycie u mnie na makiecie dokładnie husarz plus takie wagony, a później już po samym filmie pokażę Wam jeszcze te wagony trochę z bliska i parę słów o nich powiem. No dobrze, to zapraszam na przejazd.
Na koniec jeszcze szybciutkie omówienie modeli, ale takie naprawdę bardzo szybciutkie, bo tu specjalnie nie ma co omawiać. Trzy pudełka, modele w sumie z ostatnich kilku miesięcy, praktycznie same nowości, bardzo fajne rzecz. Na czele Husarz, ostatni model wydany przez Roco. Niedawno go widzieliście w Kiepurze i tu już się dalej przesunę. Dalej dwójka przedziałowa w malowaniu kolei węgierskich M A V. To jest model firmy Acme z jednego z zestawów trójwagonowych, a tu jest trójwagonowy zestaw L S Models, a w zasadzie Pirata pociągu Nightjet, wagon sypialny, wagon kuszetka i zwykła Eurofirma, zwykła dwójka. Także tak wyglądają te modele. Odsyłam do odpowiednich unboxingów. Każdy z modeli był pokazany w unboxingu, tam możecie je zobaczyć z bliska. Co mogę powiedzieć, jeśli chodzi o parametry tych modeli wzorowe? W tej chwili wzorowe. Co prawda, jak kojarzycie z filmów, miałem perypetie z tymi wagonami Acme, z wagonami w malowaniu M A V, ale perypetie te rozwiązałem poprzez zeskrobanie tam na tych na wózkach są takie te czopy, które wchodzą w gniazdo i tam po prostu trzeba było je przeskrobać, trzeba było zmniejszyć im średnicę, żeby bez problemów pozostawały w gnieździe. To była taka uwaga co do wagonów Acme, które idealne nie były. Natomiast same wagony, same wagony tutaj L S Models, absolutnie nówki sztuki z pudełka. One właśnie teraz tak pierwszy raz jechały, pierwszy raz je używałem i raczej nieprędko użyję drugi raz, no bo to jest to jedno, jedyne możliwe zestawienie, w którym w tej chwili jestem w stanie je uruchomić, je wykorzystać. Owszem, można by się było pokusić o Nightjeta w pełnym składzie, tak jak na stronie WagonWeb kropka C Z, ale żeby można było to zrobić, to definitywnie potrzebujemy nowoczesnego wagonu sypialnego w malowaniu P K P Intercity, coś, co mogłoby wydać, mogłaby wydać belgijska firma L S Models, ale nie wydaje. Z jakich powodów? Z bardzo prostych. Zwyczajnie nie ma komu mm, usiąść pewnie do stołu i pogadać z tą firmą, że takie zapotrzebowanie jest, że takie modele chce się zamówić, odebrać, że, że mogłyby trafić do sklepu, sprzedać się i tak dalej, że cała produkcja mogłaby się firmie opłacić. No bo formę w końcu mają. To są wagony, które wcześniej były wydawane w zestawach do Kiepur. Dobra, to tyle w temacie przedstawienia modeli. Na koniec filmu, jak zwykle, pokazuję zdjęcie pudełek modeli, tam sobie odczytacie numery katalogowe tych modeli, aczkolwiek od razu powiem, że za wyjątkiem husarza, który nadal powinien być jeszcze gdzieś do dostania bez problemu w sklepach modelarskich, tamtych zestawów modeli dostać będzie, będzie bardzo ciężko. Może jeszcze gdzieś to Acme da radę w Europie znaleźć, ale zestaw pirata to ciężka sprawa. Dobra, to dziękuję Wam za obejrzenie filmu. Żegnam się z Wami, życzę udanego dnia. Bądźcie zdrowi. Cześć.